Cześć, witajcie, prezenter Alien. Kłaniam się, kolejny dzień pracy z Ubera. Dzisiaj totalny fuck up. Mały falstart miałem, ale o tym wam e, opowiem później, a przy okazji wam dzisiaj mm, opowiem. Najzwyczajniej w świecie wypłata jest co miesiąc. <laughs> Nie, nie odpowiem wam teraz, e, odpowiem wam za chwilę. Na razie wracam pod McDonalda, bo zrobiłem notabene od godziny czternastej drugie zamówienie, ale tu był mały problem, bo o czternastej zrobiłem jedno zamówienie, a następnie <laughs> no właśnie, opowiem wam o tym za chwilę i teraz o godzinie czwartej czterdzieści miałem kolejny order. Ja właśnie go skończyłem, więc teraz wracam na Maka i porozmawiamy sobie o tym, jak wyglądają wypłaty w Uberze oraz porozmawiamy sobie o tym, co się dzisiaj działo. A więc do zobaczenia. No i co? Dojechałem, dojechałem, dojechałem. No a więc teraz chwilę poświęćmy na to, jak Uber daje wypłatę. Po pierwsze, Uber nie płaci gotówkowo. Uber przelewa na konto. Po drugie, dość ważne to jest to, że Uber normalnie płaci raz w tygodniu, zawsze w poniedziałek. I zawsze ta data poniedziałkowa, najbliższego poniedziałku figuruje Wam w kategorii, znaczy w kategorii na ikonie przychody. Możecie widzieć, że w poniedziałek wypłata, na przykład, nie wiem, pierwszego, potem, nie wiem, ósmego i tak dalej, i tak dalej. Ale Uber daje też możliwość wypłaty codziennej zarobionych pieniędzy. To nie jest żart. Ale żeby spełnić te kryterium, trzeba dwadzieścia pięć przejazdów odbyć. Po dwudziestu pięciu odbytych przejazdach Uber automatycznie uruchamia przycisk w aplikacji, możliwość jednorazowej wypłaty raz dziennie. Co oznacza, że na przykład dzisiaj, teraz pracując, no i sobie wieczorem robię podsumowanie, mogę użyć klawisza wypłać, prawda? I dnia następnego do godziny piętnastej pieniądze mam na koncie. I tak mogę robić praktycznie codziennie, tak naprawdę aż do czwartku, dlatego że jak w czwartek zrobię mm, klik, w piątek otrzymam pieniądze, ale jak w piątek zrobię klik, to niestety w sobotę te pieniądze nie przyjdą, tylko dopiero w poniedziałek. A więc można powiedzieć, że od poniedziałku do czwartku można spokojnie sobie wypłaty robić codziennie. Co niektórzy zaczęli kąsać temat odnośnie ile Uber płaci i jak to wulgarnie ujęli, werbowanie ludzi do, do Ubera. Po pierwsze, nikt nikogo nie werbuje. Po drugie, to, że ktoś podaje swój kod rekomendacyjny, to mam order Ktoś podaje swój kod e, rekomendacyjny, sekunda, odebrane. To wtedy e, <clears throat> najzwyczajniej w świecie taka osoba, taka osoba otrzymuje jakiś grant, e, ta, która daje ten kod, otrzymuje grant od Ubera, ale on się naprawdę waha w granicach pięćdziesięciu do stu euro, a czas oczekiwania dwa trzy tygodnie. Czy to się opłaca? Nie. Ale no pamiętajcie, że każdy ma prawo swój kod podać specjalny. I co daje taki kod? Jeśli osoba przychodzi z rekomendacji, wtedy dostaje się bardzo szybko do Ubera, a nie jeżeli przychodzi sama, że tak powiem, przez stronę, tak? Dlatego, że Uber widzi, że a, to jest kogoś znajomy, bo dostał kod rekomendacyjny, no to go bierzemy od razu. To jest taka prawda, takie są realia. Takie osoby też deczko więcej zarabiają. Mówi się o tym nieoficjalnie. A więc tak wyglądają zarobki. A ja teraz dostałem order, <clears throat> muszę go iść zrealizować. A wam mogę powiedzieć, jeśli nic się nie przytrafi po drodze śmiesznego, to widzimy się wieczorem na podsumowaniu, które mam nadzieję, że będzie tak samo dobre jak wczorajsze, czyli no stówka musi być. No ale zobaczymy, jak to wygląda. W następnym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jakie są różnice między miastami i jakie są różnice w zarobkach. No i proszę, witajcie. Podsumowanie oczywiście z soboty. siedemdziesiąt osiem dwadzieścia cztery, osiem godzin, osiemnaście minut, trzynaście przejazdów i promocja pięć euro, bo to było za przejazdy, ten cały trip quest i euro dziewięćdziesiąt cztery tipa w tym. Ale powiem Wam, że dla porównania wczoraj Tak jak Wam pokazywałem, sto piętnaście euro, piętnaście centów w piątek. I żeby rozwiać wątpliwości, tak samo tylko pięć euro mm, TipQuesta, e, TripQuesta, sorry, a z kolei mm, dwa zero dziewięć na piwko. Tak to wygląda i najlepsze, że przyjazdów w piątek miałem dwadzieścia, prawie że w tym samym czasie, ale w sobotę już ich było tylko trzynaście.